Witajcie moi drodzy. Wstęp do mojego szkolenia gry statusowe. Oto pierwsza sytuacja. Dlaczego dzieją się takie sytuacje jak w technikum w Toruniu w dwa tysiące trzecim roku, gdzie nauczycielowi nakładano kosz na głowę? Dlaczego do tego doszło? Facet miał uprawnienia, miał wiedzę, był starszy, mógł pójść do dyrekcji. Dlaczego doszło do takiego zaburzenia w hierarchii? Nau- nauczyciela testowali, uczniowie mu nakładali kosz, żeby się postawił. No postaw się w końcu wreszcie. Postaw się wreszcie i pokaż, że jesteś facetem. No w końcu sami wpadli, bo to wyciekło do internetu. I teraz druga sytuacja.
Wróć na miejsce! Wróć na miejsce do cholery! Nie dociera do ciebie! Wróć na miejsce! Wróć na miejsce! Jedynkę dostałaś, obniżona ci zostanie ocena w zachowaniu. Proszę na miejsce! Nie odpowiadaj, dostałaś jedynkę, wróć na miejsce! No wróć na miejsce, nie dociera to do ciebie! Niedorozwinięta jesteś!
Tym razem nauczyciel i uczennica. No, czy naprawdę musiał tak ten głos podnosić? To już jest sytuacja, w której jak kula śnieżna zbierają się pewne emocje, zbiera się pewne nawarstwienie problemów i zaburzenia w hierarchii. Tego nie musi być. Są dwa przykłady nauczycieli u mnie ze szkoły. Starszy facet po sześćdziesiątce, który ma naprawdę bardzo dobrą wiedzę o życiu i nikt mu nie wchodzi na głowę, U F-ista. I drugi facet po trzydziestce, który jest nawet wytrenowany w sztukach walki, a inni mu wchodzą na głowę. Jak to jest możliwe? sześćdziesięcioletni facet naprawdę bardzo dobrze zarządza klasą, a trzydziestoletni facet, e, młodszy, silniejszy, nie zarządza nią dobrze, bo jest pewnego rodzaju zaburzenie w hierarchii. Jak działa hierarchia? No? Jak działają gry statusowe? Dlaczego my sobie, e, tak dokuczamy? Lewica i prawica wojna. Jak to działa? No? Zapraszam na moje szkolenie gry statusowe, czyli jak po prostu podnieść swoje miejsce w hierarchii, ewentualnie wypośrodkować, żeby było fajniej. Obniżać też możemy troszeczkę, ale to jest rzadkie. Czasami jest potrzebne, czyli gry statusowe. Dlaczego nauczyciel dawał sobie nakładać kosz na głowę? Dlaczego drugi nauczyciel krzyczał tak na uczennicę? Nie musi tak podnosić głosu. To paradoksalnie powoduje, e, obniży mu status, bo nie ma posłuchu wtedy. Czyli zapraszam. Naprawdę bardzo fajne lekcje. No i bardzo ważna rzecz. Och tak, tak, mam czas, lecę już, lecę już, bo muszę. Nie, wiesz co stary, nie mam czasu, bo mam alternatywę. Pozdrawiam.